Zacznijmy od tego, że jest pan w Kijowie, przyjechał pan na Ukrainę i od wielu lat przecież obserwuje pan ten kraj, od wielu lat również analizuje sytuację na Białorusi i stopień zintegrowania jej, czy według pana utraty suwerenności, niepodległości na rzecz Rosji. Teraz jest pan na Ukrainie podczas okrutnej wojny, którą wywołała Rosja. I co pan widzi? Jak pan ocenia sytuację Ukrainy i dalszy rozwój wydarzeń?
W dniu dzisiejszym jest nadwymiarowa konsolidacja i integracja społeczeństwa ukraińskiego, czyli faktycznie nie ma takich podwójnych ocen w stosunku do tego, co się dzieje, jak to było w roku dwa tysiące czternastym, jest ujednolicone podejście Ukraińców, każdej wspólnoty, nawet rosyjskojęzycznej, która zrozumiała, czym jest ten świat rosyjski. I takiej konsolidacji, takiej niebywałej konsolidacji na pewno nie było w Europie po ukończeniu drugiej wojny światowej. I to jest bardzo ważnym czynnikiem dla Ukrainy, jeżeli chodzi o dalszy rozwój polityczny i gospodarczy, ponieważ ta konsolidacja może przerzucić społeczeństwo ukraińskie na zupełnie nowy poziom funkcjonowania państwa, funkcjonowania społeczeństwa, na inny poziom rozwoju cywilizacyjnego, który przez lata był hamowany korupcją, niedoskonałością prawa, ustawodawstwa, takiego półfasadowego funkcjonowania instytucji politycznych.
Hmm.
Teraz to można przełamać opór ugrupowań oligarchicznych, ugrupowań lobbystycznych również w polityce i po prostu bardzo mocno z taką energią popchnąć Ukrainę do przodu i w istocie rzeczy doprowadzić do te, tego poziomu rozwoju, który będzie równy krajom zachodnim. Tylko poprzez in-, społeczną, inicjatywę społeczną, polityczną można tego osiągnąć.
Panie Pawle, no i dlatego pytam o to, co pan widzi, jak pan to ocenia, bo jesteśmy świadkami w tym tygodniu rozmaitych przecieków. Nawet zareagowała redakcja Kyiv Independent, czyli tego jednego z głównych mediów działających na Ukrainie, ukraińskich mediów, która dała jakby też odpowiedź propozycji zamieszczonej na łamach New York Timesa, by na przykład Ukraińcy i ukraińskie elity polityczne, włącznie z prezydentem Wołodymyrem Zełenskim, zgodzili się na pewnego rodzaju ukłon w kierunku Rosji i po prostu pozbawili się części terytoriów po to, by zachować bądź doprowadzić do jakiejś sytuacji rozejmu bądź pokoju. Henry Kissinger, legendarny doradca prezydentów amerykańskich, powtórzył dokładnie te słowa. Czyli To jest mocne zderzenie pomiędzy tym, co mówi Zachód teraz i co słyszymy teraz w tym tygodniu, a z tym, co pan się styka i o czym pan mówi, o skoku cywilizacyjnym, o tym niesamowitym, przełomowym, tragicznym z jednej strony, ale z drugiej strony no, momencie, który dla Ukrainy jest yy, niebywale ważny w rozwoju państwa.
No właśnie, e, też na to zwróciłem uwagę i to już nie pierwszy sygnał takiej, takiej próby zachowania twarzy Putinowi. Taki pierwszy krok był zrobiony chyba, jeżeli się nie mylę, przez prezydenta Francji. I ja bym dla oceny takich wypowiedzi i takich propozycji skorzystałbym z słów jednego z, no, dla, dla Rosji, <laughs> dla całego na, na pewno światu, ze słów takiej dramatycznej osoby jak Lenina, który o takich ludziach mówił: korzystni idioci.
Pożyteczni idioci.
I to niestety pożyteczni, tak, pożyteczni idioci. Niech na mnie społeczność intelektualna Zachodu się nie obraża, ale to naprawdę te słowa po prostu wyrażają całą arogancję, nierozumienie tego, co się dzieje na Ukrainie, nierozumienie, nierozumienie tego, jaki dramat przeszło społeczeństwo ukraińskie. To po prostu propozycja jakiegoś układu na korzyść Putina, układu na korzyść Rosji, ponieważ w tej wojnie nie ma możliwości, żadnej możliwości zawarcia podobnych układów czy ukłonów w stronę Putina, zwłaszcza po tych morderczej działalności wojsk rosyjskich w Buczy, w Mariupolu. Ja po prostu nawet nie wyobrażam, w jaki sposób politycy ukraińscy mogliby w tym kierunku pójść, kiedy mordowano ludzi, kiedy mordowano dzieci. To po prostu te ludzie, nawet i Kissinger, i inni politolodzy czy politycy, którzy takie rzeczy mówią, po prostu absolutnie nie rozumieją czy nie wiedzą tego, co naprawdę się odbyło na Ukrainie. Po prostu ja im doradzam bardzo mocno, żeby oni przyjechali w Ukrainę i zobaczyli. Przyjechali do Buczy, przyjechali do Worzela, przyjechali do Mariupola, jeżeli im pozwolą, i na własne oczy zobaczyli, co to jest ta wojna rosyjska.
To jest jedna strona, panie Pawle, ale pan też kładzie nacisk i to, to jest dla mnie bardzo ważne, że pan kładzie nacisk na pokazanie Ukrainy, która pomimo tej, tego dramatu wojennego, pomimo tych zbrodni rosyjskich, udało się zjednoczyć naród i teraz wykuła się nowa jakość, taka, która jest nie do przecenienia, ale u, której utrata spowoduje historyczną zapaść.
Ponieważ
Przynajmniej tak czytam pana słowa.
absolutnie ma pan rację, ponieważ nawet jeżeli ktoś z establishmentu ukraińskiego wystąpi z taką inicjatywą, to po prostu będzie polityczne samobójstwo. To będzie odbierane przez społeczeństwo ukraińskie jak działalność nie na korzyść Ukrainy. Tym bardziej, że Ukraina teraz odnosi ważne strategiczne osiągnięcie, strategiczny przełom obserwujemy. Widzimy, że natarcie Rosji coraz więcej się hamuje, nie zważając na próby przerwania frontu, nie zważając na to, że coraz e, nowsze oddziały wojskowe są przerzucane na Donbas, że już po prostu Rosja jest zmuszana rozszerzyć korytarz dla możliwości zawarcia kontraktu z Ministerstwem Obrony, na przykład, kiedy osoba miała czterdzieści lat. Teraz nawet ta osoba, która ma sześćdziesiąt lat, może podpisać kontrakt z armią rosyjską, czyli z Ministerstwem Obrony, co, co świadczy o, to w niektórym stopniu można powiedzieć, że to jest ukryta mobilizacja, powszechna ukryta, ukryta mobilizacja w Rosji, co również świadczy o brakach, o poważnych brakach w siłach zbrojnych Rosji.
Mhm.
No i już nie mówię o sprzęcie, który dostarczany jest na wschód Ukrainy. To ostatnio wszyscy na pewno oglądali zdjęcie, że są wysyłane czołgi T siedemdziesiąt dwa, które już nie, nie są produkowane od lat siedemdziesiątych i są zakonserwowane, i Rosja jest zmuszona sięgać do absolutnie starego sprzętu, żeby uzupełnić braki na froncie. I to faktycznie polityka zarzucania wroga trupami i, i, i czymkolwiek.
Mhm.
I w tej sytuacji, kiedy e, możemy mówić o, o poważnych zmianach, o przełomie być może w tej wojnie, padają takie słowa, że musimy jakoś się dogadać z Putinem, zachować jemu twarz, to po prostu tylko i wyłącznie takie propozycje idą na korzyść Putinowi. I na to właśnie on się spodziewa, że Zachód coraz głośniej będzie mówić o tym, że Ukraina ma się dogadać z Putinem. W tej sytuacji dla społeczeństwa ukraińskiego, dla państwa ukraińskiego jakiekolwiek traktaty, ugody z Rosją bez wycofania, bez wyrzucenia wojsk rosyjskich z terytorium Ukrainy, w tym również Donbasu, po prostu są samobójcze.
Panie Pawle, jeszcze ostatnie pytanie dotyczące Białorusi. Czy rzeczywiście Rosja wykorzysta Białoruś jako miejsce, z którego będzie atakowała dostawy, transporty do, na Ukrainę, przechodzące, wychodzące z Polski? Bo pojawiły się informacje o przerzucie tam różnego rodzaju sprzętu, również rakiet, które no, mają podobno być do tego użyte. Oczywiście mówię podobno, ale czy dla pana to jest scenariusz realny? Ale tak dosłownie w dwóch zdaniach poproszę.
Absolutnie realny. Białoruś będzie do końca wojny wykorzystywana jako placdarm dla uderzeń rakietowych po terytorium Ukrainy, nie tylko po liniom komunikacyjnym, przez które są dostarczana broń z Polski do Ukrainy, broń natowska, ale również po całej Ukrainie, żeby trzymać w napięciu i państwo, i społeczeństwo, i tym bardziej, że nie zważając na to, że znaczna część sprzętu i wojsk rosyjskich było wycofana z terytorium Białorusi, tam wciąż stacjonują Iskandery, wciąż stacjonują systemy S czterysta i bardzo duża ilość rosyjskich wojskowych. I w najbliższej perspektywie możemy oczekiwać, że się pojawi stacjonarna baza rosyjska wojskowa, być może w kształcie rozszerzonym kilka tysięcy żołnierzy i, i rozmaity sprzęt wojskowy.
Dziękuję bardzo. Z Kijowa mówił Paweł Usow, Centrum Analiz i Prognoz Politycznych. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.